Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na faworki na kefirze. Jak zawsze na początku wszystkich nowych widzów serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Na początek do miski wsypujemy dwie szklanki mąki pszennej, użyłam mąki tortowej. Dodajemy jedno całe jajko, jedną szklankę kefiru, jedną łyżkę roztopionego i przestudzonego masła, jedną łyżkę cukru, jedną łyżeczkę sody i jedną łyżeczkę wódki lub octu. I teraz wszystko razem mieszamy, aż składniki nam się połączą. To ciasto wychodzi dość luźne, więc rękoma lepiej nie zagniatać, bo nie uda nam się jeszcze uformować jednolitej masy. Odstawiam na pół godziny przykryte ściereczką, aż nam lekko zgęstnieje. Po tym czasie posypuję blat mąką. Ciasto przekładam na blat i zabieramy się za wyrabianie ciasta. Będziemy musieli podsypywać mąką. Podsypujemy do czasu, aż ciasto zacznie odchodzić nam od rąk. Gdy ciasto już będzie ładnie odchodziło od rąk, rozwałkowujemy je na grubość od 3 do 5 mm, a następnie tniemy na mniejsze prostokąty i tak jak tradycyjne faworki przekładamy przez środek. Przekładamy przez dziurkę i mamy gotowy faworek. Na patelni rozgrzewamy około 1 cm oleju i smażymy na złoty kolor z każdej strony. Smażymy na małym lub średnim ogniu. One nie muszą być całkowicie zatopione w oleju, nawet jeżeli tego oleju będzie mniej, one i tak na wolnym ogniu się nam usmażą z każdej strony. A następnie wyciągam na ręcznik papierowy, żeby jeszcze je odsączyć z nadmiaru tłuszczu i posypuję cukrem pudrem. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.